Sposób na regenerację płuc po latach palenia w zaledwie pięć sekund. Wiele osób zmaga się ze skutkami długotrwałego palenia, spadkiem kondycji, dusznościami i uczuciem ciężkości w płucach. Jeśli szukasz prostego i skutecznego sposobu na oczyszczenie płuc, oto rozwiązanie. Wypij szklankę wody z jedną małą łyżeczką shilajit. Shilajit to potężny, naturalny minerał znany ze swojej zdolności do rozbijania śluzu nagromadzonego w płucach, co ułatwia jego odkrztuszanie i poprawia oddychanie. Co więcej, shilajit jest bogaty w czyste przeciwutleniacze, które pomagają organizmowi zwalczać toksyny wdychane każdego dnia, takie jak pyły i zanieczyszczenia powietrza. Dzięki temu chroni płuca, cały układ oddechowy i wspiera długotrwałe zdrowie. Dodatkowo shilajit zwiększa pojemność płuc, dzięki czemu możesz oddychać głębiej i swobodniej. Link do shilajit, którego używam, znajdziesz na moim profilu. I nie zapomnij obserwować, aby poznać więcej naturalnych sekretów zdrowia.